Opowiem dziś historię tę. W lodach gdzieś jest początek jej.
Dzień dobry.
Witamy.
Ejo.
W tym kolejny dzień wyprawy Kamil.
Chciałem powiedzieć, jaki to jest dzień tygodnia, ale obstawiam, że między poniedziałkiem a piątkiem.
To wcelujmy się tak w środę czy środa.
Środa jest?
No.
Nawet nie wiem.
Środa dzień kajaka.
Środa, dzień kajaka. No, jak to mówią, szczęśliwi dni tygodnia nie liczą.
Mhm.
Wow, tylko że fala mi się wlewa, jak tak całkiem bokiem jestem ustawiony, muszę się pochylać tak bardziej w grubasa stronę.
Do mnie się wychylasz?
No muszę tak trochę do ciebie przechylić, bo mi się fala wlewa. I nie chcę sobie tejpa zmoczyć. Ojo, właśnie mam zmoczonego. Siostra Basen mi zrobiła kolejnego tejpa dzięki Grubi. Powiem wam, że to naprawdę robi robotę, fest robotę. Tamtego zerwałem już, bo tak mi się wydawało, że no, to mogło się już tak naddać.
No tak.
Ten mi się wydaje mocniej trzyma.
To schodzi.
Ale dużo, dużo bardzo to daje. Jest to proste, aczkolwiek, tak jak mówiłem, dzisiaj tego grubasa samemu by tego sobie człowiek nie założył, no bo nie widać tego.
No może nie bardzo dobrze.
Jakoś tam na pałę może zrobić, bo tam porobię, ale nie.
No wiesz, może jak ktoś ma doświadczenie z tym, to
Ale masz jedną rękę wolną tylko, bo drugą tejpujesz i nie widzisz tego łokcia zasadniczo. Mam dla ciebie misję. Dam ci stówę, pocałujesz się w swój łokieć.
nie.
Czemu?
Nie dam rady, nie wiem.
<laughs> A jak dziewczyna ma fajny cleavage zrobiony, to się mówi, żeby łokciami dotknęła pępka. <laughs> Dobra, nieważne. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj się tak dotarło do nas bardziej może, bo tam coś słyszeliśmy o jakichś śniętych rybach na Odrze, czymś tam. Ale ja tam nawet widziałem gdzieś jakieś te ryby. Ale teraz się okazało, że to skażenie jest dosyć bardziej poważne. Wczoraj widzieliśmy, jak, nie wiem, z 30-40 km stąd, chyba koło Cedyni było, tam Niemcy sprawdzali wodę, coś nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Później powiązałem fakty, że prawdopodobnie patrzyli, jak wygląda to skażenie. Tutaj tak powiem wam szczerze, że nie, też śmierdzi. Ale nie aż tak. Tam wcześniej byliśmy, ta woda tak dziwnie capiła, tak metalicznie.
No, coś było takiego.
Ja cały czas mówię, że metaliczny ten jest. Później powiązałem, że to może faktycznie od tego, no bo wcześniej jak płynęliśmy Odrą, no to ona nie miała jakiegoś smrodu. To tak jak woda. I co, dziś mamy plan minimum też w granicach 50 km. Nocować będziemy przed Szczecinem. Ja dzisiaj jednej rzeczy tylko zapomniałem na obozowisku zrobić.
No.
Zjeść śniadanie. <laughs> Zaraz sobie wezmę kawałek kabanosa i przekąszę. No i co, moi drodzy? Lecimy, atakujemy. Dzisiaj wiatr jest troszeczkę mniejszy na pewno niż wczoraj, ale no jest jakiś. Mieliśmy problem, żeby w ogóle nagrać to intro, no bo cały czas wiało.
Co więcej możemy powiedzieć? Fala jest, jak widzicie, buja, buja. Wczoraj Grubas mówił, że nie ma fal, przedwczoraj mówił, że nie ma fal. No jednak się okazuje, że
Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
są fale, są fale, są fale. Trzeba wysłać do tego kudłatego, że są jednak fale. Jak się ten kudłaty nazywał? Nie Bednarek, no ten Kuba.
Nie wiem.
Taki.
Kuba?
Nie wiem pojęcia.
No wiem, który Kuba. Babo.
Słabe.
Także płyniemy sobie.
No.
Tylko ja cały czas płynę na grenlandzkim. Oni gardzą moim wiosłem.
Bo słabe. Leje się z niego.
No, cieknie. Jak wiosło cieknie.
Widzicie, jakie dziewczynki panikują? Z cukru są dziewczyny i zmokną. Oj, oj, cieknie już. A fajnie to wygląda jak te kajaki. Pierw jeden, drugi, trzeci bujają, patrz. Jak nie są tak stricte złączone. Bach, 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 bach. Śmiesznie to wygląda.
Ciekawe, czy ja amortyzuję na ręce, czy będzie widoczne bardzo to bujanie.
Kamera?
No.
Zamortyzuj.
Dobra, kończymy, co?
Tak jest. Zobaczcie, gruba się napatrzył na pana, że łowi ryby. I też myślę, że będzie łowił ryby. Rzuca tym ciągle.
Proszę idzie
A te karbo są dobre w smaku. A tu po lewej jakaś wieża widokowa chyba. Tak wygląda. Ciekawe rozwiązanie dachu. Zobacz, ciągle taki strumień musi spadać. Chyba że odpływ do ziemi jest, nie wiem. Ciekawe. Zobaczcie, pierwsze mućki dzisiaj po prawej stronie.
Nie wiem.
I mają ogony. I zasadniczo wszystkie krowy uciekają, jak nas widzą. Muuu. Grubas, zagadaj do krów. Muuu. Te coś nie chcą gadać z nami. Muuu.
O, nagrywaj. To jest blisko.
Nagrywam cały czas, a co się stało?
Blisko będzie.
Gdzie? A, mówiłem, że jedna krowa na drugą stronę, czyli tam byczek jest. A ja myślałem, że krowy to w McDonaldzie się robi.
Tak, ja już myślałem, że drugi za nim.
Co to są za konstrukcje po lewej stronie, moi drodzy? To Niemcy nam kradną wodę? Nie, tak wygląda jak takie jakieś malutkie tamy, kiedy oni sobie pobierają wodę od nas. Drugi raz taką konstrukcję widzimy teraz. Pierwsza była za Cedynią jakieś 20 km i kolejna jest teraz. A po prawej mamy jakąś miejscowość. Kościółek przy wodzie. Ładnie wygląda. Ciekawe, czy mam tu jakiegoś widza. Jeszcze raz?
No. I tak z dnia na dzień cały czas spada nam.
Spada, spada, bo ja tu ostatnio byłem, to tu woda była, a tu już nie ma.
My co zostawiamy kajaki na plaży, to rano musimy je wypychać. W sensie na wodzie, a na plaży zostajemy je. To se wysuszyłem koszulkę. <laughs> Se wysuszyłem koszulkę. Ze hej.
Opowiem dziś historię tę. W lodach gdzieś jest początek jej.
Dobra, czekam.
Słuchajcie mnie. Do stołu dzisiaj ze mną siądź, za bary z rumem czas się wziąć.
I co? Mówiliście, że nie ma. Fal.
A nie wypije ze mną ktoś, kto od słuchania miga, miga się, kto od słuchania miga, miga się. Hartuje ducha lodu biel, nim więcej powiem, rumu wlej. Bo nie pogada ze mną ten, kto od kielicha miga, miga się, kto od kielicha miga, miga się.
Wielorybników stary szlak co rok na nowo wzywa cię. Nie znajdzie tutaj szczęścia kto od śnieżnej bieli miga, miga się, od śnieżnej bieli miga, miga się. Walenie co dziś jeszcze hen w ładowniach znajdą wieczny sen. Nie będzie pił i cieszył się, kto od harpuna miga, miga się, kto od harpuna miga, miga się. Nie wiatr, nie mróz zabije cię, tu żal z tęsknotą serce rwie. Tu nie pożyje długo ten, to od roboty miga, miga się, to od roboty miga, miga się. Nie jedne ciało poszło w toń, syreny taszczą je na dno.
Ale to jest wiekopomna chwila, jesteśmy uratowani.
Do domu
Będziemy już płynęli po polskiej stronie lewej i prawej.
nadziei miga, miga się, kto od nadziei miga, miga się.
Co też to przy lewej. Jak tam poczułeś na gdzie? Czy
Dziś do mnie, bracie, przysiądź się i za opowieść rumu wlej.
poczułeś na gimnastyce zachowanie kateterów? Tak?
Bo nie pogada ze mną ten, kto od kielicha miga, miga się, kto od kielicha miga, miga się.
I feel the most when I'm alone. I think of you 'cause when you're gone, I remember the feelings, they're hidden in the dark. I never let my feelings show. I feel the most when I'm alone. But now the rush is longing to be waking up. I belong in your future, but I'm fighting in the dark. You never let your feelings show anymore.
We don't kiss the way we used to anymore. You don't hold me like you used to anymore. You're holding on to feelings, let 'em pour out on me. On me. On me.
Jak dla mnie chyba najbardziej męczący kawałek. Nudny jak flaki z olejem, nic się nie dzieje. Ogromne otwarte przestrzenie, wiatr w twarz i prąd, który nas delikatnie cofa do tyłu. Masakra. Tak blisko już celu i takie akcja. I nuda. Trzciny, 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 wędkarz, trzciny, trzciny, trzciny.
Feel the most when I am all alone, 'cause feelings are so hard to show you. I think of you 'cause I have not forgotten the feelings that I still have for you anymore. I wanna kiss the way we used to anymore. You don't have to wait anymore. You're holding on to feelings, let 'em pour out on me.
Co? Nie.
Way we used to anymore.
Nie chłodno mi jest.
You don't have to wait anymore.
Ale nie zimno, chłodno.
You're holding on to feelings, let 'em pour out on me. On me. On me. Let 'em pour out on me.
Ty, to jest metro? Nie, taki szklany budynek.
No.
Grubi?
No tam stoją panowie.
A, no tak. No jest plaża, no. Tak. Echo!
Słonko zaszło, a my szukamy noclegu i jesteśmy... To jest problem. W zasadzie 20 km są same trzciny. Już nawet jesteśmy zdesperowani na miasto patrzymy. A to raczej prywatny teren jest. Grubas nawet nie podpływa, to dobrze kombinuje. Słonko już zaszło, a my miejscówy nie mamy. Jesteśmy rozdzieleni, jeden szuka po jednym brzegu, drugi szuka po drugim. A Rafał został w miejscu, w którym przed chwilą nie chciał być, bo było za blisko baru jakiegoś. Ale chyba zaraz będzie płynął za mną. Strasznie słabe nabrzeże, żeby nocleg znaleźć. Bardzo. Coś czuję, że zaraz się okaże, że będzie trzeba zrobić desant w trzcinę na ten i tyle. I szukamy dalej, już jest ciemnawo. Na GoPro tego pewnie nie widać. Drugi raz już taką sytuację mamy. Taką mieliśmy też pierwszego dnia. Najgorsze jest to, że w zasięgu wzroku nie widać miejsca, gdzie można by było spać. Zobaczcie, jak za moimi plecami, za moim barkiem się nieśmiało wyłania łysy. Księżyc się powolutku wyłania. Przy znakach często jest wykoszone. Z tego, co Rafał mówi, tam idzie droga, więc po prawej stronie raczej nocleg odpada już. Pal licho, że to jest bardzo blisko miasta, w mieście, prawdopodobnie na obrzeżach. Ale dobra wiadomość jest taka, że możliwe, że jest minimalny prąd na plus. Ale to takie możliwe. Ciężko to powiedzieć. Na pewno nie cofa do tyłu. Może jakieś 0,2, 0,4 km do przodu płyniemy. No, chyba tak. Był nocleg, ale przypałowy, strasznie mały. I to, co się stało z komarami. Przez chwilę chciałem policzyć, ile mam na nodze, to wyszedłem. Jest jak się okiem. To skończyłem liczyć na nie wiem ilu nawet. To było to raz, dwa, trzy, cztery, ciul. Jednym ciosem zabiłem ich. Nawet nie wiem ile. Ale to teren bagnisty. Obawiam się, że wszędzie może być większy bądź mniejszy problem z komarami. To był moim zdaniem większy. Muga poszła w ruch, ale nie, aż tak nie pomogła.
Witamy was? <laughs> Nie, nie witamy was. To zakończenie wczorajszego dnia. Także jak widzieliście, z mojej kamery nagrywałem, chyba nocleg powinniście widzieć. Dobiliśmy tam w tym ostatnim miejscu, gdzie podpływaliśmy. Była godzina już gdzieś koło 21:30 może.
30.
Jako że mamy już gdzieś tak około połowy sierpnia, no to już było ciemno.
Ciemno i komarowo.
No powiem wam, że to była zmora taka. <laughs> Pozdro kwachu. To była zmora, moi drodzy, bo komarów tam było naprawdę od groma. Nie wiem, jak Grubas sobie poradził śpiąc pod tarpem.
Łatwiej niż z twoim wiosłem, który zawsze przeszkadza. Weź się wydaje, wyrzucę.
Tamto wiosło ci przeszkadzało, to ci przeszkadza.
No jakieś chillowe wiosło. Ja sobie położę, ładnie mi leży.
Ty w ciąży jesteś? W ciąży jesteś?
Kiedy rodzisz?
Ja to wyrzucę to
Hej! To była podpórka, dawaj to z powrotem do GoPro. No nie, za niskie. Wyżej musi być ciebie.
Trzymaj.
Widzisz? Tak? Teraz jest wyżej. I co, moi drodzy? No wczorajszy dzień był moim zdaniem chyba najtrudniejszy z tych wszystkich. Nie wiem, jak wy uważacie.
Czy może nie fizycznie, ale psychicznie. Tak płynąłeś przy trzcinach bardzo nudnie, bardzo tak monotonnie.
Znaczy dla mnie fizycznie akurat był to najcięższy dzień też, bo
Fizycznie nie wiem. Tak, też ja mocniej barki czułem wczoraj, ale fizycznie nie był ciężki.
no dla mnie był fizycznie ciężki z tego względu, że ja praktycznie nic nie jadłem, a co zjadłem, to od razu wykrzakowałem w krzakach.
Wytrzcinowałem.
Wytrzcinowałem. No powiem wam, że no jest to problem, bo to, co wczoraj poleciałem w krzaki, to było po wodzie w zasadzie.
Trzcinę cukrową robię. Nie, powodzenia.
Na co ja zjadłem? Barszcz wypiłem, winiary i zjadłem te takie małe bakerolsy.
No a jak treściwego zjadłeś na noc MRE, to nie chodziłeś.
No jak nie, rano poleciałem.
Nie? No.
Nie, po MRE, przepraszam, po MRE poleciałem. Dlatego ja od już nie wiem, piąty, szósty dzień, jak ja praktycznie nic nie jem. A dzisiaj pasztet zjadłem, ale wziąłem aperitif w postaci chyba 10 węgli i 2 loperamidów.
To Kamil ogarnia, że miałeś odchudzać się przed spływem, nie na spływie.
Ogólnie jest problem, bo to nie jest dla mnie śmieszne, bo jak ja przestanę przyjmować płyny, to się zaraz okaże, że jeszcze nie dopłynę. No wczoraj miałem taki okres, że po prostu już nie miałem siły. Fizycznie już po prostu w brzuchu mi burczało, już po prostu nie miałem energii, siły. Grubas mnie poratował batonikiem i kopiko z racji żywnościowej razem z tym cukierkiem Dick się nazywa.
Nie kop.
No to ala kopiko, no. Kofik czy coś takiego. I powiem wam, że to jakikolwiek cukier, przyjąłem je dwa na raz i to nawet smakowało. No i to mi trochę dało takiej siły, żeby dopłynąć później tutaj. Ogólnie pod wieczór mi się lepiej już płynęło. Jedynie miałem dziwny strasznie efekt. Czekajcie, sprawdzę, czy dzisiaj go nie ma, bo nie sprawdzałem tego jeszcze. Nie, no dzisiaj jest okej. Aczkolwiek to mi się wydaje, bo bolał mnie gdzieś w odcinku szyjnym taki ucisk, jakby czułem, taki ból. Pewnie przez to, że cały dzień pozycja. Wczoraj tylko raz na obiad wyszedłem i raz na krzaki chyba wyszedłem. Tak to cały czas w kajaku siedziałem, nawet jak wy wychodziliście, to mi się nie chciało.
Powinieneś więcej wychodzić właśnie, jak stoimy na dupę, powinieneś wychodzić.
I miałem taką akcję, że Jak wiosłowałem, z tamtego wiosła mi się, jak wiecie, wlewa dużo wody, to mnie ta woda parzyła w ręce. Jakby was ktoś wrzątkiem polewał. Próbowałem na przykład dotknąć wodę w ten sposób, to nie mogłem wytrzymać, mnie parzyła. Przez chwilę zapytałem chłopaków, czy wszystko jest ok z wodą, to na mnie jak na debila <laughs> popatrzyli. Ale no nie wiem, wydaje mi się, że to jakiś układ nerwowy miałem porażony i coś takiego się musiało dziać, bo normalnie centralnie woda parzyła. I ciekawy efekt był, jak wchodziłem do wody nogami, bo dopiero parzyła mnie jakby od tego poziomu w górę mnie parzyła, od nóg w dół mnie nie parzyła woda, to w ogóle chore było. Dlatego dla mnie to był wczoraj najcięższy dzień. No i na dodatek noc była też taka sobie, bo była zimna.
No chłodna była.
Chłodna noc była. Ale dzisiaj się dzień zapowiada pięknie. Jest godzina 8:30, jesteśmy na wodzie i atakujemy Szczecin. Morda.
Ile? Mieliśmy ile, nie?
Pozdrawiamy koleżanki z Polic.
Wczoraj ile przepłynęliśmy? Ponad 40, już nie pamiętam, 44 chyba.
Tak. Musimy zobaczyć jakiś znak.
Ale w granicach 44, więc jak na takie warunki, wiatr i tak dalej, widzieliście, jak to wyglądało, to wydaje mi się, że to był całkiem dobry wynik. Także, moi drodzy, do zobaczenia w następnym odcinku, w którym to będziemy starali się dotrzeć na Zalew Szczeciński, mijając Szczecin oraz Jezioro Dąby po prawej stronie, a my udajemy się Wisłą,
Wisłą Zachodnią.
Odrą Zachodnią.
Dokładnie.
Piona, moi drodzy, i pamiętajcie o Facebooku Kreatowych Świrów.
Wschodnią.
Strzała.
Wschodnią.
Zachodnią.
Schłodnią?
Tak.